To znany i szanowany w naszym regionie działacz samorządowy, społecznik, a jednocześnie człowiek otwarty na ludzi, chętny do współpracy, uczciwy i zaangażowany w zrównoważony rozwój całej gminy Biała Podlaska. Oddaję głos panu Tomaszowi Bylinie.
Bardzo dziękuję Kasi za takie piękne wprowadzenie mnie w rolę dzisiejszej prezentacji. Proszę Państwa, zapewne większość Państwa mnie zna. Pochodzę stąd, mieszkam od kilkudziesięciu lat na terenie gminy Biała Podlaska. Znacie mnie, ponieważ wielokrotnie dawaliście temu przykład, głosując na mnie, na, gdy kandydowałem do Rady Gminy dwukrotnie oraz trzykrotnie do Rady Powiatu. Obdarzaliście mnie zaufaniem, za to Wam z tego miejsca serdecznie dziękuję, ale jednocześnie sprawdzaliście mnie, czy postępuję według Waszych przekonań, według Waszych wskazań. Wiecie dobrze, że na mnie można polegać, że mam twardy kręgosłup moralny, że mam poglądy prawicowe. Tego się nie wstydzę. Wiecie też doskonale, że potrafię zarządzać firmą, potrafię zarządzać zasobami ludzkimi. Od dziesięciu lat jestem na kierowniczym stanowisku. Proszę Państwa, z tego miejsca chciałbym Państwu powiedzieć, że jako pracodawca nikogo nie zwolniłem, nikogo nie wyrzuciłem z pracy, a więc, więc wręcz, wręcz przeciwnie, dałem ponad dwudziestu osobom zatrudnienie i z tego się szczycę. Tym się mogę pochwalić, mogę wprost powiedzieć, proszę Państwa, nikogo nie będę zwalniał, ponieważ taka krąży, taki krąży czarny P R. Dementuję już teraz to na wstępie w czasie tej konferencji. Proszę Państwa, mam duże doświadczenie, jeśli chodzi o pracę w samorządzie. Jestem radnym już piątą kadencję. Dwie kadencje byłem radnym w gminie Biała Podlaska. Teraz jestem radnym trzecią kadencję w Radzie Powiatu Bialskiego. To dzięki Państwu jestem tym radnym. To Wy mnie obdarzyliście swoim zaufaniem i o to zaufanie w dalszym ciągu proszę jako kandydat na wójta gminy Biała Podlaska. Proszę Państwa, pozwólcie, że teraz pokrótce przedstawię ludzi, których znacie, bo to są ludzie stąd, to są wasi sąsiedzi, wasi przyjaciele, ludzie, którzy z wami na co dzień rozmawiają, wiedzą o naszych wspólnych, jako mieszkańców naszej gminy, o naszych wspólnych bolączkach. Proszę Państwa, pozwólcie, że, że przedstawię.
Pani Katarzyna Daniluk, nauczyciel akademicki, doktorantka, niesamowita energia, społecznik, reprezentuje mieszkańców wsi Lisy, Janówka, Młyniec, Wólka Plebańska i Michałówka.
Michał.
Pan Grzegorz Okijewicz, Okijewicz, rodowity mieszkaniec Sławacinka Starego, dlatego też reprezentuje mieszkańców Sławacinka Starego, wieloletni strażak, Ochotnicza Straż Pożarna, dlatego proszę Państwa też nie bez kozery spotkaliśmy się tutaj, w tym miejscu, na placu przed remizą O S P w Sławacinku Starym. Rolnik, doświadczony człowiek, wiarygodny. Serdecznie polecam. Pan Grzegorz Sacharuk, niesamowity człowiek, niesamowita inwencja twórcza, lider, proszę Państwa, yy, akcji, która się nie, nie tak dawno rozpoczęła, nie, rozpoczęła, która ma za zadanie uzmysłowić, uzmysłowić obecną władzę w gminie rządzących, żeby rozmawiała z nami, ponieważ toczy się walka o nasze jestestwo, o naszą y, przy, przyszłość, jeśli chodzi o budowę kurników, o budowę biogazowni, o budowę innych ujęć, y, które są szkodliwe dla środowiska. Grzegorz Sacharuk, proszę Państwa, jest także doświadczonym człowiekiem, który prowadził y, spółdzielnie socjalne, które się sprawdziły i się sprawdzają, między innymi w gminie Tuczna. Pani Agnieszka Wołosowicz, przesympatyczna osoba, niesamowicie utalentowany malarz, piękne, piękne krajobrazy. Mieszka w Ortelu Książęcym, reprezentuje miejscowości Ortel Książęcy i Dokudowy, a także Berkowice. I ogrodniki. I ogrodniki. I prowadzi gospodarstwo rolne, prowadzi także pasiekę, miody są oczywiście do Państwa, do Państwa dyspozycji. Pan Tomasz Adamiuk, urodzony mieszkaniec wsi Sitnik, który będzie Państwa reprezentował z obwodu wyborczego Terebela, Sitnik i Łukowce. I Łukowce. Znany człowiek, już kandydował do Rady Gminy Podlaska, godny, naprawdę godny zaufania. Zwłaszcza, proszę Państwa, w dzisiejszej dobie, gdzie słyszymy, że szkoła w Sitniku prawdopodobnie będzie likwidowana. Pani Małgorzata Remiszewska, rodowita mieszkanka Woskrzenic, będzie kandydowała z okręgu wyborczego Woskrzenice Małe, Woskrzenice Duże i Husinka. Niesamowity człowiek, bardzo empatyczna, bardzo ciepła, potrafi poświęcić swój czas dla dobra naszych mieszkańców.
Pani Bożena Wodnicka, wieloletni mieszkaniec i y, miejscowości Grabanów, dlatego też kandyduje z miejscowości Wiczyn i Grabanów. Wieloletni pracownik Urzędu Gminy, y, zajmowała się potrze- y, pomocą potrzebującym, pracowała y, w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej. Na pewno swoim doświadczeniem i swoją empatią będzie mogła Państwu pomóc. Pan Michał Świerzbiński reprezentuje wieś Rakowiska, wieś, która łączy się bezpośrednio z Białą Podlaską. Niestety, proszę Państwa, ci mieszkańcy poniekąd są wykluczeni z tego powodu, że brakuje, brakuje autobusów, brakuje innej komunikacji miejskiej. To jest miejscowość, która bezpośrednio przylega do, do miasta, w związku z tym oczekiwania mieszkańców są takie prawie jak, jak miejskie. Pan Michał jest dyrektorem zespołu szkół w Terespolu, jest wykładowcą, nauczycielem akademickim, co jednak nie przeszkadza mu w byciu bardzo dobrym społecznikiem. Pan Dariusz Gromadzki, proszę Państwa, strażak, ochotnik, marynarz, mieszkaniec Swór, znany ze swojej dobroczynności, ze swojej uczciwości, ze swojego zaangażowania w życie mieszkańców, będzie reprezentował Swory, Pojelce, Sycynę, Krzymowskie. Pani, A- Pani Anna Pawłowska, największy okręg poszatkowany, Zacisze, Kamieniczne, Julków, Kolonia Grabanów, Kaliłów i jeszcze Hola, jest osobą bardzo znaną w naszym środowisku, bardzo udziela się w życie naszej parafii wspólnej, yy, uczęszcza na studia yy, w, w, w Akademii, w Akademii Bialskiej, jest znaną osobą, lubianą. Pan, Tade, pan Stanisław Kaczmarek. Pan Stanisław Kaczmarek. Myślę, że większość z Państwa zna pana, pana Stanisława. Niesamowita postać, mieszkająca w Czosnówce. Wieloletni sołtys, prezes wspólnoty gminnej. Znam pana Stanisława praktycznie od początku naszej działalności. Walczący, charyzmatyczny. Także polecam pana Stanisława. Pani Grażyna Malinowska pochodzi z Cicibora Małego. Będzie reprezentowała, reprezentowała mieszkańców Cicibora Małego, Cicibora Dużego i osiedla Relix, Relaks. Prowadzi gospodarstwo rolne wraz ze swoim mężem. To właśnie dzięki niej, dzięki jej uczciwej pracy możemy kosztować ekologiczne, zdrowe produkty.
Jest także utalentowaną osobą uprawiającą sport, utalentowaną, yy, jeśli chodzi o malarstwo, też piękne, piękne obrazy wykonuje. Proszę Państwa, pan Radosław Cuch, Cuch, mieszkaniec Sławacinka Nowego, będzie ubiegał się o Państwa głosy w Sławacinku Nowym, w Jaźwinach i w Porosiukach. Człowiek sprawdzony, uczciwy, przedsiębiorca. Polecam serdecznie. Proszę Państwa, to są ludzie, to jest nasza ekipa, ale to, to nie znaczy, że będziemy tylko mówili o sobie, będziemy starali się podnosić tylko nasze pomysły, wręcz przeciwnie, ponieważ jednym z naszych podstawowych postulatów to będzie zbliżenie do, do Was, proszę Państwa, do mieszkańców. Nic nie będzie działo się bez Was. To z Wami będziemy chcieli przeprowadzać konsultacje jak najszersze, nie w zaciszu gabinetów, nie gdzieś tam w podziemiach, jak to do tej pory ma, ma miejsce. Będziemy do Was wychodzili z otwartą zasłoną, w otwartej przyłbicy. Będziemy się z, z Wami spotykali i rozmawiali na tematy, które nas wszystkich doty- dotyczą. A te tematy, proszę Państwa, to przede wszystkim stworzenie dla całej gminy zrównoważonego, zrównoważonego planu rozwoju. Nie na poszczególne miejscowości, tylko dla całej gminy, ale to musimy wspólnie razem opracować ten plan zagospodarowania przestrzennego gminy. Ten plan, proszę Państwa, doprowadzi do, do tego, że bez Waszej zgody nie będzie pozwolenia na to, że będą powstawały kurniki, czy też biogazownie, czy też inne szkodliwe, inne szkodliwe przedsięwzięcia, na przykład jak to się teraz yy, dzieje w Worońcu, w Sycynie, za chwilę będzie się działo w Ortelu, w Dokudowie, a w domyśle oczywiście także Kamieniczne i Rozkosz. Tam udało nam się w pewnej chwili te inwestycje yy, złe dla nas, dla mieszkańców powstrzymać. Okazuje się, że jednak one w dalszym ciągu zostaną tak jakby reaktywowane. Czyli, proszę Państwa, podstawa, współpraca z Wami, wsłuchiwanie się w Wasze pomysły, wasze, wasze propozycje. Drzwi wójta nigdy nie będą dla Was zamknięte. Proszę Państwa, kolejny temat to wspólnie opracujemy dla naszej gminy Biała Podlaska plan, roczny plan, nawet i wieloletni plan, jeśli chodzi o wydarzenia sportowo-rekreacyjne, kulturalne. Wyobraźcie sobie Państwo, że w gminie Biała Podlaska tylko piętnaście tysięcy przeznaczonych jest w budżecie na imprezy sportowe. To jest no, niebywały skandal. Ludzie potrzebują wyjść z domu, potrzebują się integrować, scalać, zwłaszcza odczuwamy tego braki po tej nieszczęsnej pandemii.
Proszę Państwa, są miejscowości w naszej gminie, gdzie ludzie mieszkają tylko przez, dzieli ich tylko, tylko jezdnia, a są od siebie, nie znają się. Taki, takim przykładem jest chociażby Czosnówka. Jest osiedle nowo wybudowane, jest oś-, y, stara wieś tradycyjna. Ci ludzie się nie znają. My doprowadzimy do tego, że scalimy tą, tą wieś i wszystkie inne miejscowości, bo taką, taką mamy, proszę Państwa, determinację, żeby do tego doprowadzić. Nie możemy ludzi dzielić, nie możemy ludzi skłócać. Wszystkie, wszystkie hejty, które się już teraz odbywają, oczywiście będziemy w jakiś sposób łagodzili, kasowali, będziemy temu zaprze-, zaprzeczali. Kolejnym tematem, proszę Państwa, znacie mnie dobrze, poznaliście teraz naszych kandydatów, których oczywiście też znacie, bo to są wasi, wasi przedstawiciele, wasi znajomi, przyjaciele. Wiecie dobrze, że i tego nie odpuszczę, że dalej, tak jak to robię do tej pory, będę kultywował tradycją historycznym, patriotycznym, yy, naszym, naszej sferze duchowej, ponieważ to są, to są właśnie nasze korzenie, korzenie, z których wyrastamy i których na pewno nie damy sobie odciąć. Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Będziemy kontynuowali konferencje prasowe, będziemy Was zapraszali. Śledźcie nas na naszych Facebookach, na innych nośnikach elektronicznych. I teraz w tej chwili chciałbym oddać głos panu posłowi Dariuszowi Stefaniukowi.
Dziękuję bardzo. Chyba tutaj jest <clears throat> problem z mikrofonem, tak mi się wydaje. Więc na chwilę ja sobie pozwolę, szanowni państwo, go odstawić. Myślę, że mówię dosyć donośnie, więc uda nam się ten przekaz zrobić spójnym. Szanowni Państwo, pan Tomasz Bylina oraz cała nasza drużyna radnych Prawa i Sprawiedliwości, która będzie kandydowała w tych wyborach, to jest gwarancja tego, że ta gmina w końcu będzie gminą, która się rozwija. Rozwija i wykorzystuje swój potencjał. Gmina Biała Podlaska jest największą gminą powiatu bialskiego, najbardziej liczną gminą powiatu bialskiego. Jest to gmina, która jest obwarzankiem dla miasta Biała Podlaska i jest to gmina, która jest zmuszona robić strategię rozwoju w oparciu również o miasto Biała Podlaska. Mieszkańcy gminy Biała Podlaska to są ludzie, którzy korzystają z pracy, korzystają ze szkoły, korzystają z przedszkoli, korzystają z autobusów miejskich, z wodociągu, z wody miasta Biała Podlaska. My musimy doprowadzić do tego, żeby ci mieszkańcy nie czuli się gorsi, żeby nie byli wykluczeni. O tych przedsięwzięciach infrastrukturalnych powiedział pan Tomasz Bylina, nasz kandydat na wójta, ale warto również, szanowni państwo, powiedzieć, że chcemy doprowadzić, aby w tej najbliższej kadencji cała gmina Biała Podlaska była gminą, która ma dostęp do światłowodu i dostęp do internetu. Nie może być tak, szanowni państwo, że w dwudziestym pierwszym wieku Samorząd rozwija się w taki sposób, że ludzie są wykluczeni. Ludzie są wykluczeni cyfrowo, a poprzez wykluczenie cyfrowo nie mogą pracować, nie mogą podejmować studiów, nie mogą korzystać z dobrodziejstw dwudziestego pierwszego wieku. Taka sytuacja dzisiaj jest w gminie Podlaska. Taka sytuacja jest dlatego, że władze gminy Podlaska po prostu przespały to wszystko. Władze gminy Biała Podlaska czekały tylko, aż zakończy się kadencja, będzie można sobie przejść na spokojną, być może zasłużoną emeryturę, ale nie robiły nic, aby ta gmina się rozwinęła. Ci kandydaci chwalą się, że zdobyli pięćdziesiąt milionów złotych na dofinansowanie, na rozwój tej gminy. Szanowni Państwo, pięćdziesiąt milionów złotych to mogę powiedzieć dzisiaj, że gmina, którą są Sławatycze, które mają liczebność około dwa i pół, dwa czterysta, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców, w porównaniu do gminy Biała Podlaska, która ma czternaście do osiemnastu tysięcy, w zależności, które dane byśmy wzięli pod uwagę, to są kwoty porównywalne. Tam macie dwa i pół tysiąca mieszkańców i jest czterdzieści sześć milionów złotych pozyskanych. A tutaj macie czternaście do osiemnastu tysięcy mieszkańców i jest pięćdziesiąt milionów pozyskanych. Ja się pytam, co te władze gminy robiły? Co oni robili? I ci ludzie dzisiaj mówią, że oni będą rozwijać miasto i gminę Biała Podlaska, że będą ten okręg nasz, w którym jesteśmy w powiecie bialskim, dąży, będzie dążył do rozwoju, do sukcesów. W jaki sposób? To są ludzie, którzy zawalili ten temat. To są ludzie, którzy nie wykorzystali pięciu i pół roku samorządu, najdłuższej kadencji w historii samorządu, gdzie wszystkie samorządy w Polsce otrzymały olbrzymie środki. My liczymy, że jest to około stu miliardów złotych z programu inwestycji strategicznych, ale były też inne programy. Były też inne programy, które były skierowane do strażaków, były skierowane do kół gospodyń wiejskich, były skierowane do mieszkańców naszych sołectw, do mieszkańców naszych gmin. My jesteśmy gwarantem tego, że chcemy, aby ten rozwój był zrównoważony i ten rozwój musi nastąpić już, ten rozwój musi być szybki. To Prawo i Sprawiedliwość, to rząd Mateusza Morawieckiego i Beaty Szydło doprowadził do tego, że, szanowni państwo, w gminie Biała Podlaska będzie autostrada. I gmina Biała Podlaska nie może się odwrócić od autostrady. Gmina Biała Podlaska musi korzystać ze swojego połączenia, które będzie miała, swojego ekskluzywnego połączenia, które będzie miała z całą Polską i z całą Europą. Gmina Biała Podlaska musi wykorzystać potencjał wojska, które sprowadziliśmy tutaj właśnie do Białej Podlaskiej. Ten potencjał kilku tysięcy żołnierzy razem z ich rodzinami, można powiedzieć, że to jest kolejna miasto, które się będzie osiedlało i w mieście Biała Podlaska, i w gminie Biała Podlaska. W związku z tym musimy otworzyć się na tych ludzi, musimy otworzyć swoje tereny na budownictwo rodzinne, na budownictwo mieszkaniowe. Musimy zapewnić tym ludziom dostęp do mediów, ale zapewnić tym ludziom też i drogę, i asfalt. Nie może być takiej sytuacji, że dzisiaj mieszkańcy gminy Biała Podlaska od kilkudziesięciu lat mają swoje drogi w błocie. Nie może być takiej sytuacji, że dzieci w tej gminie chodzą po drogach, które nie mają chodników, które nie mają ścieżek rowerowych. To wszystko, szanowni państwo, to jest zrównoważony rozwój. To wszystko gwarantują właśnie nasi kandydaci na radnych i pan Tomasz Bylina, który, wierzę głęboko, będzie wójtem w tej gminie. To są ludzie, którzy nigdy do tej pory nie zasiadali w Radzie Miasta. Oni nie przyczynili się do tego, jak ta gmina, przepraszam, Rady Gminy. Oni nie przyczynili się do tego, jak ta gmina była rozwijana. To nie są ludzie, którzy są jakimiś kontynuatorami tych nieudolnych zmian i rozwoju gminy Pod- Biała Podlaska. To są ludzie, którzy tu mieszkali, którzy się przyglądali, którzy byli społecznikami, którzy się angażowali bezpośrednio na samym dole, a dzisiaj chcą wziąć odpowiedzialność za zarządzanie tą piękną gminą. Głęboko wierzę, że to się uda, ale myślę, że będziecie Państwo dzisiaj za pośrednictwem mediów, ale mieli szansę bezpośrednio rozmawiać z naszymi kandydatami. Odbyło się już pierwsze spotkanie w sołectwie Sycyna. Będą kolejne spotkania. Codziennie będziemy spotykać się z mieszkańcami gminy Biała Podlaska. Codziennie Tomasz Bylina będzie chodził w waszych sołectwach od domu do domu z naszymi radnymi i rozmawiał z wami, bo ten program się buduje. Ten program jest żywy i to będzie wasz program. To nie będzie program narzucony przez nikogo innego. To będzie wasz program. Zachęcamy wszystkich do dołączenia się do tej dobrej drużyny, do dołączenia się do dobrej zmiany, żebyśmy byli razem. Podkreślę to, żebyśmy byli razem, bo my chcemy łączyć, nie chcemy nikogo dzielić. Zapraszamy na ten pokład wszystkich chętnych, którym, którym na sercu jest rozwój gminy Biała Podlaska. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.